Here again, knowing this ain't the first time I think.
Siemasz, piękności. Idziemy wybierać narożnik do naszego domku w górach. Akurat dostaliśmy kupon trzydzieści procent, więc powinno się opłacać. Tu są naprawdę bardzo fajne meble, już nieraz Wam je pokazywałam. A pójdziemy, zobaczymy. My z tego samego sklepu mamy też naszą całą sypialnię. E, jak nie widzieliście tego filmiku, to oczywiście zostawię Wam linka, żebyście sobie mogli zobaczyć. Może ktoś się akurat zainspiruje em, urządzeniem sypialni. Tam jest takich fajnych parę rozwiązań, em, gdzie nie trzeba mieć takich samych mebli jak nasze, ale, e, pomysł. Dobra, idziemy, wybieramy.
Here again, knowing this ain't the first time I think.
O, tu jest taki, widzicie, narożnik. Coś takiego bym chciała, tylko chyba skórzane. Właśnie o takim, o takim rozwiązaniu, tylko bez tej pufy. O takim rozwiązaniu myślimy tam, żeby właśnie tutaj by można było sobie nogi wyciągnąć. To jest całkiem spoko. Zobaczcie, jakie fajne miśki i liski. Tutaj jesteśmy akurat na dziale dziecięcym. Kasperkowi się już spodobało jedno łóżko, a Wikusi <laughs> ścianka. Niestety, no wiem, niestety nie ma takiego, mm, takiego narożnika, e, a szkoda, na sklepie. Chciałam je zobaczyć na żywo, więc będziemy musieli chyba zamówić na stronie, na ich stronie, bo na ich stronie właśnie widziałam bardzo fajne narożniki w, naprawdę w dobrych cenach. E, tutaj za tą cenę, co widziałam na stronie, to naprawdę, słuchajcie, słabiutkie, słabiutkie. Kasperek sobie tu leży. Tu jestem ja. Hejo! <laughs> No hejo, machasz wszystkim? <laughs> A tam jest wkurzony Marek. <laughs>
Actually, a waterbed.
No, jesteśmy na wodnym łóżku.
What? We're we're under the sea.
Takie łóżka były modne w latach osiemdziesiątych. Pamiętasz, Marek? Taki był boom na nie.
Tak.
Pamiętam na tych wszystkich amerykańskich filmach.
I never I never went on this bed before.
Masz jakie łóżko? Wodne. <laughs> No a dla Wiktorii i Kacpra to nowość.
I never I never went on this bed before. It's really satisfying. The sound of it is really satisfying.
Tylko gorzej jak zacznie cieknąć.
No najgorzej jak zacznie ciec.
Yeah, if you buy this and then like like your dog or your kid like biting this and then the water will come out.
Zobaczcie, jak pięknie Wiktoria w jesiennych odsłonach, tutaj listki, narysowała y, naszą całą rodzinkę. Tak wyglądamy dla Wikusi. <laughs> I ląduje to zaraz w ramce. Nie wiem, czy pamiętacie, jak tutaj zmieniałam trochę w tym pokoju, to właśnie takie trzy ramki zawisły i, yy, i stwierdziliśmy, że tutaj właśnie zawisną wszystkie prace Wiktorii, znaczy wszystkie. Wszystkich to by było yy, za dużo, <laughs> bo tych prac jest naprawdę od groma, ale tutaj taką zawsze jej robimy fajną yy, galerię. No i teraz tych prac mi się bardzo dużo uzbierało i teraz właśnie Wiktoria przed chwilą narysowała naszą rodzinkę, więc stwierdziłam, że wymienimy już teraz pracę. Wika jeszcze coś tam narysuje takiego jesiennego i może coś jeszcze wstawię z takich nowszych, co tam na wakacjach Wiktoria tworzyła. I już praca zawieszona. Tutaj stoi ta czerwona kanapa, którą mogliście widzieć kiedyś, kiedyś w sypialni. No i tu jest łóżeczko Oreo <laughs> i Kacpuś. I jej zabawki tam w rogu. O! Ona tu przyszła do mnie. Już to jest morda. Au! O, jakie przytulasy dwa piękne. <laughs> O, dziu, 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 dziu. Ej. Wsiadaj szybko.
Four.
Szybciutko wsiadaj z tą taśmą, <laughs> którą przed chwilą wziąłeś. Zapinasz się? To ściągnij se buty. Ale ładnie nam ptaszki śpiewają, normalnie jak na wiosnę.
Maybe the songbirds came because they missed us.
A? Oreo jest, Wikusia. Ostatnio dużo wychodzi z psem. <laughs> Uważajcie na samochody, dziewczyny.
Raz, dwa, trzy. Baba Jaga patrzy. No Wiktoria się ruszyła.
Kurczę, nie wiem dlaczego na kamerze wam nie mogę nagrać pięknego zachodu słońca, który tutaj jest. I fajnej, podświetlonej yy, fontanny. Tak nie oddaje ta kamera.
Raz, Baba Yaga Pachi!
I didn't know peacocks can fly.
Słuchajcie, tam jest paw na drzewie. Na mi ostrości nie łapie ta kamera. Jezu, co to się dzieje? O, dobra, jest.
I didn't know peacocks can fly. Jest paw na drzewie.
Paw na drzewie, no. Gdzie?
Właśnie przed chwilą załomotał tymi skrzydłami.
A tutaj, tutaj.
Widziałem. Tam jest dużo ich na tym samym, na tym drzewie i siedzi.
Wow. O, zobaczcie, jak poleciał.
O, widzisz? Patrz.
Pierwszy raz widzę pawie, które latają tak.
Ja też! Wow, jak, jak Kacper jest fajny gentleman.
<laughs> Jaki ładny księżyc jest, zobaczcie.
<laughs>
Nie jest pełnia, ale taki...
No zobacz, zobacz na Kacpra. I tak jedziesz.
Did I just saw a bat or a bird flying in the air?
Pokaż. Kacpuś!
Wow, jaki fajny gentleman.
Cześć! <laughs> No już idziemy na plac zabaw teraz.
Charlie Brown.
<laughs> Tutaj chodź, Kacperek, tu zjeżdżaj. Tu chodź, zjedź sobie tutaj, a później sobie pójdziesz na tą wyższą.
Here again, knowing this ain't the first time I think back to when we were singing.
Dopiero teraz jest taka pogoda, żeby przyjść z dzieciakami na plac zabaw.
That's all?
It's always the
Chociaż i tak jest bardzo ciepło. Kacperek macha dinozaurowi
Mamaska.
i ma maskę, zobaczcie, nie wierzę w to. A my dzisiaj jesteśmy w Muzeum Nauki, bo dzisiaj Wiktoria nie ma szkoły.
Whoa!
A dlaczego?
Yeah.
Bo jest żydowskie święto.
Yeah.
A tutaj we wszystkie żydowskie święta,
Look at these weird flowers and those statues over there.
aha, yy, są szkoły pozamykane, więc dzisiaj poniedziałek i taki poniedziałek mamy. Palmy dookoła, pasuje ten dinozaur do tych palm. No. <laughs> Fajny Kacperek. A Kacper też ma dzisiaj dinozaura. Zobaczcie, jakiego ma fajnego dinozaura na koszulce. No też masz.
He also has a dinosaur, which matches.
<laughs> No dobra, to chodźcie, idziemy.
Yeah.
Zobaczymy, co jest ciekawego w muzeum. Czy coś zmienili, czy, czy jest to samo?
Yeah. Hey, look! They actually painted the um the statues to make it look even more real. Triceratops and look, Velociraptor.
Super. Kacperek. Zobaczcie, jaka radość Kacpra na rybce.
Mama is sharp.
O, jest ten?
Yeah.
Here again, knowing this ain't the first time I think back to when we were singing.
Zobacz, Kacperek, tu sobie możesz wejść.
You can actually go in here.
No dawaj, chodź.
Do you remember the summers? It's always the day that the nights get light and the cool air calms the heat. I daydream away. I think of all of our young faces when we were singing.
Wow, jak tam się przepłynęła.
And it all still feels like.
Wow.
Do you remember the summers?
Kacperek, zobacz tu, Kacpuś.
This is our time, make the moment last. Always in our minds, the memories keeping up with time. These sunset lights fill our photographs.
Zobacz ta ryba. A to jest ta ryba, co się słuchajcie, jak się przestraszy, to ona tak
stories that we connected by.
zaczyna
'Cause it
wielka, napompowana.
back when I feel the sun.
Dory! Gdzie jest Dory? O, jest Dory!
And I find myself singing the same old song. Yeah, it all comes back when it starts to feel like summer.
A tutaj możecie sobie poczytać o drzewie, które rośnie na Florydzie. Jego korzenia są w wodzie, jak widzicie. I ono bardzo często tutaj występuje. Bardzo często w parkach można je właśnie e, zobaczyć.
Feel the sunrise. Do you remember the summer?
<laughs>
Keeping up with time.
Mama przeszła, widzisz, nic się nie dzieje. Idziemy teraz do mózgu. Sięgniesz?
'Cause it takes me back when I feel the sun.
<laughs>
And I find myself singing
A Wikusia coś tam już ćwiczy, tak, Wikuś? Great job!
It all comes back when it starts to feel like takes me back when I feel the sun.
Kacper teraz jeździ sobie po Marsie, to jest Mars, <laughs> zobaczcie. Tu jest tak głośno, bo tam można sobie e, zobaczyć, e, jak mocny jest huragan. Wiktoria tam się bawi klockami. Wika jest w huraganie teraz. A my bawimy się klockami tutaj.
Tutaj mogą być dzieci do szóstego roku życia, ale Wiktoria może wejść, bo bratem jest. A ja sobie właśnie siedzę, słuchajcie, na kanapie. Tutaj ktoś już zamoczył od wody, bo tam jest cały basen wody. No nic fajniejszego dla dzieciaków się tak pobawić. Zobaczcie, jakie to są fajne rzeczy.
I think you have to do it. Wow.
Gdzie ja jestem? <laughs> Idę do naszego mini strychu. Uuu, żeby się zaraz jakiś szczur tu na mnie nie rzucił. A, dobra, nie jest tak źle. Tutaj, jak widzicie, trzymamy choinkę.
Czy ty będziesz mi podawać to?
Tak. I Halloween! Więc zaczynamy, wyciągamy. Dobra, zobaczcie, ile tutaj mamy dekoracji. Mimo tego, że te dynie są plastikowe, to one mi się ciągle podobają i naprawdę wieczorem mega dają takie, wiecie, wrażenie. Mm, ładnie też oświetlają wejście do domu. Tam dalej macie błyszczące, o tutaj, błyszczące pająki i inne dekoracje też do domu. Tutaj mamy wieniec taki na drzwi, ale nie wiem, czy w tym roku go nie zmienię, a ten gdzieś po prostu indziej się powiesi, na przykład w domu. Tutaj mamy to oczko, które Wam mówiłam, że jest jako w dekoracjach halloweenowych, że jest jako e, dzwonek do drzwi. Strasznie głośny. Dzieciom się bardzo podoba, ale chyba trzeba wymienić baterię. No więc jak tylko pogoda się ustabilizuje, bo ostatnio to non-stop pada, to będę już dekorować Halloween <laughs> jak co roku. Mm, więc zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie w tym roku. Zobaczcie, jak już ładnie się tutaj przedstawia ta galeria. Tu Wiktoria mi narysowała jeszcze taki typowo halloweenowy obrazek. Tutaj jest nasza cała rodzinka. I tutaj Olaf z Wikusią. <laughs> To już zostanie aż do świąt. Ale tak mi się podobał, że mówię, już teraz możemy zawiesić. Super. <laughs>
A ten, nie? Zobacz.
Właśnie kupujemy telewizor do Megi, sponsorowany przez Chevroleta.
Tak.
<laughs> A wiecie, o co chodzi z tym? Jak kupowaliśmy samochód, tego właśnie Chevroleta, w którym ja jeżdżę, e, widzieliście filmik, jak on wygląda i w ogóle, to oni nam dali w prezencie za to, że kupowaliśmy w salonie Chevroleta samochód, dali nam, słuchajcie, e, czeka na wykorzystanie w Costco. I za to możemy kupić sobie telewizor. Proszę bardzo. I właśnie za to kocham najbardziej swój samochód, że Zmieści się telewizor i jeszcze...
I jeszcze pies.
<laughs> No, dokładnie tak. Na styk po prostu, jakby ktoś wymierzył. Jak widzicie, tutaj stoi u nas telewizor, ale on niedługo już pojedzie w góry. Jest tutaj e, dosunięty krzesłem, e, bo stoi w jadalni, żeby na Kaspra nie spadł, więc tutaj Kasper nawet nie wchodzi, mm, bo nawet nie ma jak. Ale wiem, że na pewno będziecie się pytać, o co chodzi z tym czekiem od Chevroleta. Więc słuchajcie, jak pojechaliśmy kupować samochód, to akurat Chevrolet miał taką promocję, że właśnie ma jakby w cenie samochodu do wykorzystania w prezencie czeka na siedemset dolarów właśnie w Costco. Więc dla nas to była super opcja, zwłaszcza że już wtedy wiedzieliśmy, że no mamy w planach, yy, się nie pamiętam jak to było dokładnie, czy to już był budowany dom? Chyba tak, jakoś tak było, że już to wiedzieliśmy. No wiecie, takie pieniądze się przydają, bo my w Costco bardzo często robimy też zakupy, ale nie chcieliśmy tego jakby przejadać, tylko chcieliśmy coś konkretnego kupić. No i też baliśmy się, że żeby wiecie, żeby nie straciło, nie stracił ten jakby daty ważności ten czek, to kupiliśmy dlatego już ten telewizor, ale to wiecie, zaraz Marek i tak jedzie i wszystko będzie wywoził już niedługo. Kupiliśmy telewizor i jeszcze w cenie kupiliśmy też taki soundbar. To jest takie trochę jak kino domowe, no żeby był lepszy dźwięk, bo jednak telewizor ten będzie wisiał, no jest dość duży, jak widzicie, on będzie wisiał na kominku, no a tam wiecie, na kominku, w ogóle kominek jest w pokoju, który jest bardzo wysoki i same głośniki z telewizora mogą nie dawać takiego, wiecie, odbioru dobrego, dlatego właśnie to też kupiliśmy. A że telewizor no nie był aż taki drogi jak siedemset dolarów, to kupiliśmy właśnie to i jeszcze zrobiliśmy zakupy do domu, więc to jest akurat fajne w Ameryce, że rzeczywiście są takie promocje. Nie. Kacper! Nie! No przyszły w końcu moje koszule z Levisa, które zamówiłam sobie w Kohlsie. W Kohlsie też można czasami właśnie znaleźć jakieś firmowe rzeczy, zwłaszcza Levisa, bo miały zarąbistą cenę. One normalnie kosztują pięćdziesiąt dolarów, a je kupiłam za niecałe trzydzieści. Są to jeansowe koszule, jak widzicie jest jedna czarna, więc je otworzę, a druga w takim jasnym jeansie. Bo powiem Wam, że zmienił mi się całkowicie rozmiar, ja już teraz schudłam po ciąży bardzo dużo, a wszystkie miałam takie wielkie te koszule, więc mam nadzieję, że rozmiarowo dobrze sobie to dobrałam.
No nawet patrzyłam na metkę, to one kosztują tak naprawdę sześćdziesiąt dolarów plus podatek, no to sześćdziesiąt parę. Więc rzeczywiście się bardzo opłacało je kupić. No fajne, nie no, chyba powinny spoko wyglądać. Ja nie lubię takich, wiecie, małych rzeczy nosić, więc powinno być dobrze. Uwielbiam do kowbojek, jeansów, mm, idealnie.
No kochani, powiem Wam, że urodziny Kacperka się niedługo zbliżają wielkimi krokami, e, bo już zaraz w następnym tygodniu, e, to już drugie urodziny Kacpra, szok. E, I właśnie przyszły mi dekoracje na urodziny. I cieszę się, bo miały przyjść dopiero szóstego października, więc dużo wcześniej przyszły. E, I będę miała czas, żeby to, wiecie, sobie wszystko połączyć ze swoją koncepcją, jaką mam. A koncepcja jest taka, że chcę zrobić urodziny jak zawsze tematyczne, bo wiecie, że u mnie takie urodziny są, bo wtedy dzieciaki się cieszą z tych dekoracji i ja wybieram zawsze to, czym one się w danym, e, czasie najbardziej interesują. No i właśnie Kacper teraz ma wielką fazę na, y, farmę, na traktory, na wielkie opony, na zwierzęta wszystkie takie właśnie z farmy. Więc bardzo fajnie, e, można tutaj w Stanach, jakie tylko chcecie urodziny, to zrobić. E, stwierdziłam, że większość sobie rzeczy zamówię, bo jest po prostu tak łatwiej i są takie, wiecie, bardziej dla dzieci mm, no, widoczne, a ja bym musiała tego strasznie dużo robić, a czasu trochę jest y, raz, że mało, raz, że nie ma go wcale, e, więc tak jest po prostu łatwiej. Ale nie zmienia to faktu, że czegoś nie zrobię sama, bo też zrobię. Mam w planach zrobić wielką, taką, wiecie, oborę, <laughs> stodołę może, o, może ładniej tak, stodołę, taką wielką stodołę czerwoną z białymi obramówkami, tak jak tutaj w Stanach to jest powszechne i tak stodoły właśnie tutaj w Stanach wyglądają. Zresztą jak oglądacie vlogi z gór, to tam często takie właśnie widzicie. Więc mam taką w planach, chociaż zamówiłam drzwi do takiej właśnie stodoły, ale chyba te drzwi zamontuję na drzwi wejściowe nasze, że już każdy gość będzie wchodził jakby na taką wieś, więc fajnie, naprawdę super. Cieszy mnie to, że możemy już zrobić takie trochę większe te urodziny, nie tylko w takim małym gronie, jak to miało miejsce u Wiktorii, ale wiecie, Wiktorii to wcale nie przeszkadzało. Rzeczywiście dla niej najważniejsi byli rówieśnicy, a że ma bardzo fajnych sąsiadów, no to akurat się bardzo cieszyła chociaż na, na ich towarzystwo. A teraz będzie dużo więcej osób, więc i Wiktoria będzie zadowolona, i Kacper, mam nadzieję. On też bardzo lubi gości, A przede wszystkim te zwierzątka, więc on na pewno będzie miał dużą frajdę z tych dekoracji. A ja Wam właśnie zaraz je pokażę, co mi tam ciekawego przyszło. A więcej będziecie mogli zobaczyć u mnie na thekretka dwa, bo ja tam zawsze szykuję takie całe urodziny. Jak nie widzieliście teraz z Wiktorii urodzin e, o tematyce kosmosu, to możecie zobaczyć. Mi jest bardzo miło, że zawsze piszecie, że Was inspiruje i że pod, mm, patrzycie różne pomysły właśnie dekoracji stołu, ogólnie dekoracji, jedzenia, e, co właśnie na takich urodzinach się robi, jakieś prezenciki dla gości, więc tam tego będzie więcej, ale to dopiero wiecie, za jakiś czas. No dobra, pokazuję Wam dekoracje, bo akurat przyszły. Tutaj mam, słuchajcie, sztuczną trawę, więc czadowo. Było też właśnie pokazane, to jest akurat inna dekoracja, ale było pokazane właśnie jak zrobić w tym wiejskim klimacie tą sztuczną trawę, więc mega. Tutaj mamy, zobaczcie, takiego wiel-, taki wielki traktor. <laughs> No, będzie radocha. Takie kubki zamówiłam dla gości i dla wszystkich, z taką całą wsią. Chusteczki takie będą. Co my tu jeszcze mamy? O, zabawki dla gości. Takie mamy zabaweczki i do tego, słuchajcie, takie zamówiłam pudełka. Każdy gość dostanie takie pudełko z takimi różnymi pierdółkami. Tak się w Stanach robi, że właśnie wszystkim się daje prezenty. Tutaj jeszcze, zobaczcie, takie talerzyki w sztuczce. Um, co jeszcze, co jeszcze? Kolejne talerzyki, kolejne sztućce. Tutaj mam takie wielkie drzwi od obory, <laughs> amerykańskiej typowo. To jest y, taka cała mini obora z takimi zwierzątkami, więc to też można postawić gdzieś na stole. To jest też bardzo fajna rzecz. To jest taki poster i tutaj każde dziecko może sobie zrobić zdjęcie. O, widzicie coś na tej zasadzie? <laughs> Jest Kacperka głowa będzie no mega czadowe. Chyba wszystko Wam już pokazałam. Tak, chyba tak. No. Dobra, kochani, słuchajcie, idę to ym, chować. Ym, miło było z Wami spędzić te parę dni znowu. E, jak widzicie, u nas się co chwila coś dzieje. E, no i widzimy się już w kolejnych vlogach. Pa!
Here again, knowing this ain't the first time I think back to when we were singing. Do you remember the summers? It's always the day that the nights get light and the cool air comes.